Okej, witam was thewojtas dziewiętnaście w kolejnym odcinku Dungeon Siege, tak. Ale tak, Dungeon Siege i że chciał powiedzieć Darkest of Days. I zaś oczywiście no, pieruński naleciało się. Pół godziny zaś walki będzie. No więcej już na tym cmentarzu ich chyba nie mieli. Hmm. Dobra, i teraz zaś to było, ha, dobra. I to... A ich matka też więcej już nie miała. Ups, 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 ups. Hmm? A. Dobra. Teraz tych ze cmentarza no jeszcze. A no, atakuj, atakuj. Hopie. Czy jak już jak podniósł te, te pieniądze? Nie, już ich jeszcze nie podniósł, dobra. No zobaczymy, czy coś wyskoczy. Albo nie, czekajcie. Nie ma nic. Zaraz zobaczymy. Biedy. Co, otworzyło się coś? Nie, gówno. Dobra, no to teraz na te mikstury. Eś. Patrzcie, same mikstury prawie. Ja to, to, to jest kostur, to nie chcę, to chcę. To chcę rozwalić. Uuu. Uuu. A tam się coś świeci. My tam byli. Ale tam rączka jest, to nie wiem, to... A rękawice nie wiem kiedy wyleciały, no ale dobra. Kurde. Tunel. To takie srogie. Tam byli przeciwnicy, że widział. O lol. Co to jest? Aha, dobra, wiem co to jest. No nie. A, Jezus! Jeżeli się tu patrzył na dół pod moje biurko, a tutaj życie uciekło. Dobra. Dwa. No. No, gratulujemy. Yy, czekajcie, mikstury. O kurde, mało, mało. Nie. Ludzie. Nie. Patrzcie, ile ich tu jest. Nie, nie, nie. Jeszcze z tej drugiej strony. Mi wszystkie mikstury zjedzą. O, tu jest przynajmniej to.
Dobra. To będzie nam długo dodawać, czy już skończyło się? No, lotosz jak małpa w zoo, tu. No dobra, weź sobie to. Lepiej by było najpierw łuczników zabić, no ale dobra. Archerów. Pyk, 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 pyk. Ach. Jakby tego jednego nie zabił od razu, to by było ładne kombo, takie puf, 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 tak wszyscy. Dobra, teraz co my tu mamy? To jest jakieś gówno, ale wezmę. Pff. Dziadostwo. Dobra, się szybko uleczymy. Tu jest jakaś dźwignia, co nie wiem co robi. Ale klikniemy. Aha, tacy koledzy przylecą. No dobra, niech przylecą już. Ej, czy drzwi się zawarły? Ja to, a, to takie jaja. No dobra, no to... A, lepiej sobie poekspić. Ile jeszcze nam brakuje? dziewięćdziesiąt dziewięć. Innego potwora zabijemy. Bo jeden potwór to jest tutaj macie tak dziesięć, dziewięćdziesiąt dziewięć i trzeba, no, stu do, no, otwarło się, żeby był następny poziom, a jeden potwór to jest chyba jeden, nie? To trzeba sto potworów zabić, ale nie wiem, tam niekiedy jest mniej ci daje, niekiedy więcej. Dobra ludzie, bo ja wiem co to jest. Tutaj jest takie wielkie pomieszczenie, co na końcu są drzwi wyjściowe i pełno potworów. To ja ich może sam pozabiją, a jak znajdę jakieś lepsze, jakieś, no może inne potwory czy coś będzie, to włączę nagrywanie, no. Na razie, za chwilę się widzimy, no. No i jesteśmy przy drzwiach. Co nas spotka, zobaczymy. Nic się nie stało, oprócz tego, że rzek zginął, bo mi mikstur brakło. Albo, albo mi mikstur brakło, albo że zły przycisk naciskał, ale chyba mi mikstur brakło. I co tu mamy? Jezus, co to jest? A, co to jest za dziadów? Ma dupa tako? Patrzcie, on dupy nie ma. Ja cię, że chciał dupa zobaczyć od pająka taką. Ale za to ma fajne nogi. Tylko jakby jeszcze nos trafiały. Mam niepokojącą wieść, bo mamy... No! Cztery mikstury! Nie, sześć, bo tam jeszcze na dole dwie były, a my mu dopiero odjęli. A, dobra, powinno go rozwalić nawet. No jeszcze raz się tylko uleczę. czterysta osiemdziesiąt, no to teraz pobiją niedźwiedzia i nie wiem, wszystkich pobiją, no, chyba najsilniejszy kto tam był. Jeszcze był przywódca tych, tych, yy, tych szarych pająków takich.
I dał nam oto te rękawice. Dodaję trzy do pancerza, ale my mamy obrażenia kute mniejsze o cztery procent. Uuu. No i chyba rękawice się zmienią zaraz. Cóż to za rękawice? Dodaję siedem do pancerza, dodaję piętnaście do zdrowia, dodaję dwadzieścia sześć do many, dodaję jeden do umiejętności walki na odległość. Czy my to wezmemy? Bierzemy. Mm, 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 mm. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Co to jest za gówno? A, to jakoś maczuga? Uuu, fuj. A może tu coś jeszcze będzie? Mm, już, już nie są tacy dobrzy. I ludzie chyba na powierzchnię wyjeżdżamy. Ups. Dobra. Pomalutku. Powolutku. Po cichutku. O, dobra. No to czekamy. Pa, pa, pajączki. Pa, pa. I teraz. Nie już. Aha. Dobra. Czekamy. Zapis automatyczny, ludzie. Ale za to tu jest skrzynka. What the f... Dobra, spoko. O lol. Nie, nie! Nie, bo mi F P S coś dziwnie latają. O, o, no właśnie. No dobra, już się ustabilizowały. Tylko coś komputer teraz tam go do i, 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 i tak robi. Ale dobra, spoko. O kurde! Wioska, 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 ludzie, wioska! Tylko co będzie w wiosce? Tam jakiś pomnik stoi, dobra, zaraz tam się uda. O, właśnie to. I zaś to samo. Komputerku, co ty tam robisz? Świeci się ta lampka tako, ale coś myśli. Co? Skąd oni ciepią? Lo, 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 trololo. O, wy trole. Chyba że dziura jest jakaś w ścianie. A zaraz zobaczymy, skąd ciepali. Aha, stąd, dobra. No to macie szczęście. Trole.
I teraz. Komputerku, nad czym ty tak myślisz? Dobra, ważimy na górę. I zaś tu będzie grubas boss? Nie ma grubasa bossa, teraz są kamiennicy. Kamienni wojownicy. Y, y, y. Dobra, jeszcze no tutaj dwóch. Dobra. Tylko musiałem coś tu zrobić. Coś, coś, coś. Mikstura się przyda. Jeszcze tu jest jedna. Leży na tym konojku. I złożymy. O, ten też złaził. Pip. O, widzieliście zaś ta kamera? No i co mi się tu tak przybliżyło? Dobra, tutaj ja już chcę posłuchać tego takiego, co z ziemi włazi robi. O lol, co to było? Zaś aktualizacja. O, ptaszki śpiewają. Oj, pieski jakieś. Nie. Czekajcie. Ja no sprawdzę, co tam się dzieje i wrócę zaraz. Dobra. Nie, <laughs> zaś. Lo, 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 tro, lo, lo, lo. A, no, no, dupa, dupa. Jezus Maryja. Już! Skończyłeś? No bo robi mi się tak, mam sześćdziesiąt, nagle spaduje do tego, do pięciu i zaś sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. O kurde, wygląda na... Jeee, uratowali nas, my ich, tak. O kurde. Yeah. Ej, tam możemy iść do tej naszej wioski. Hmm. Ale dobra, dziękuję. Ej, ej, co to? No widzę właśnie, jak pilnujecie. No ja właśnie widzę. Ten spadek klatek to się wytnie, spokojnie. Zaś? Dobra, nie wytnij się. Uspokój się. No. Tak naprawdę to się wytnie, no. Nie kudejcie komputerowi.
Tak naprawdę to się nie wytnie, tylko komputer. O kurde. Co to tu jest? Jakieś pochodnie. O, jakiś hop. Boris i Natasza tam stoją. No, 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 no. Coś, o czym wam śmiałem powiedzieć, no, że zapomniał. Dobra, idziemy, idziemy do tego hopa, co on chce. Tutaj z osłami stoi, więc to będzie
My good friend, fate surely has
kupiec właśnie. I teraz na czym to się robiło? Tak. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Jeszcze to.
a pleasure doing business with
Panie, zaraz przyjdę. Tutaj jeszcze trzeba wyciągać pół godziny. Się ułożymy. Dobra, tutaj to tu mi. Jeszcze z tej książki. Szybko zakupy. Już chyba wszystko, nie? LOL. Nie no. Komputer.
Ah.
O, ale jaja. No patrzcie, no nie da mi grać. Jako zbroja, kurde, teraz żech ją dopiero zauważył. sześćdziesiąt. trzydzieści pięć. Dobra, to najpierw zakupimy tę zbroję. Tak. Teraz turban nasz. Jeszcze to zdrowie. Nie. Wola walka wręcz. Tutaj co? Aha, to są te nasze piękne gówno. O kurde, dwa do walki wręcz, ale tutaj mamy no, odległość dwadzieścia trzy, piętnaście, no. Nie no dobra, zostawimy bronię. O kurde, o kurde, o kurde, tak, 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 tak. Jeszcze jeden do umiejętności walki bronią wręcz. Bierzemy to ludu, patrzcie jakie. czterdzieści jeden. Tarcze. Mamy ta ze zdrowiem, nie? czterdzieści dwa. Do walki wręcz, no jeden do zręczności. siedem, nasza ma sześć, ale czterdzieści dwa. Tarczy chyba nie znajdziemy lepszej.
Jeszcze jeden tutaj. Obrażenia on broni wręcz o pięć procent. Może to? O pięć zmniejszyło te walka wręcz, więc... Hmm. Dobra, dupa. Zaklęcia, mikstury. Nie no, zaś są te małe pieruńskie miksturki. Czekaj, gdzie chcesz ta książka tu mieć? Dobra, trochę mikstur. A to nie trzeba trzymać, dobra. Pyk, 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 pyk. Ech. Może też się tak do na kontrolę. A da się. Dobra, starczy. Nara, chłopie.
A pleasure doing business with you.
Ten chłop skrzy... Czekajcie. Dobra. Ten chłop sprzeduje te osły, ale nie chce osła. Osioł sprzedaje osły, no kto to widział? Patrzcie, jak wygląda. Aha. Patrzcie, no, normalnie turban, zbroja. Dobra, włażymy do tej wioski. O lol, co to? Trollolo jakieś. A wiem, co to jest, wiem! Moja ulubiona postać. A nie, to, to są jakieś dziady. Nie umiem walczyć. Tutaj teraz. W tej grze są dwie postacie, które lubię. I to jest jedna właśnie z nich. Lubię ją, bo... Taki fajny krasnoludek, taki tu, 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 tu. A ja go zawsze nazywałem Brodacz. Zaraz zobaczycie, bo ma brodę jak jakiś... No ja nie mogę, nic nie dało, a nie dało, no... Nie widać. Jakoś tak dziwnie, ale dobra. Tu są jakieś oki. Tu, tu pies sro. Do krzaków. I czy to jest... Nie powinien być koniec odcinka, tylko penetracja tych domków. Tu łóżko jakieś zardzewiałe. Zardzewiałe łóżko, o pierunie. A jeszcze no do tego dziada pójdziemy, no tutaj wleziemy. Ej, tutaj że nigdy nie był ludzie, muszę wam powiedzieć. Bo że zawsze w losy do wioski i leciał od razu.
Gówno, jeszcze to. Pyk, pyk, pyk. A nie, tu. Tu stoi ten hop.
This is a bad business. Let's get to it.
A tu, tu, tu. O, widzicie, normalnie broda moja.
There's a
Patrzcie. Widzicie, umcio, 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 um. Okraść go ino z czego? Można jakoś ku pamięci Max. Maxa. <gasps> Ku pamięci Maxa. Macie, przeczytajcie se. Tutaj wam tak pojada, to sobie będziecie zatrzymywać. Jeszcze raz przejada, teraz do gry. Dobra, to sobie przeczytajcie, jak ktoś chce, jak ktoś jest na tyle czytliwy. Czytliwy. Ej, a ty dziadziu, co za mnie lotosz? Paszł won, bro... Nie! Jezus Chrystus. Tak, przyjemna cię, to przyjemna. Paszł won.
some bloody gratitude for saving your.
Bez... Jak gloryn? Co tu tak się świeci? Aha, brata. No to uratujemy twojego brata. Dobra, i tu się pożegnamy. Żegnam was. dwadzieścia dziewiętnaście, na razie.